Hejo, hejo, co nam dzisiaj w duszy gra? Ktoś chce prawdy, więc pokazujemy prawdę. Moja korespondencja z Ralf, jak się zaczęła? 19 sierpnia 2023, Rafał mnie zaczepił, 10:20, ja napisałam: witam, witam, co tam? Wtedy na moim kanale, ja miałam podstawowy kanał, ponad 4000 subskrybentów. Ja Rafała nie znałam, ale że ktoś mnie zaczepił, no to sobie zaczepił. Napisałam, co tam. Ewa, jak ty zegarek wstawiasz w OBS z obecnym czasie? Ja wysłałam jemu screena. Jest taki program. Dalej. A i daj w swoich komentarzach linka na mój kanał, jak możesz. Aha, czyli wtedy musiałam troszeczkę znać Rafała, czyli nie wiem, nie pamiętam, jak to było dokładnie. W każdym bądź razie jeszcze tutaj, czyli jak miałam 4000 subskrybentów na moim tamtym kanale, co go zawiesiłam, no to jeszcze Rafał się upominał, żebym dała linka do jego kanału w swoich komentarzach. A ja zawsze jak z czegoś korzystałam, to dawałam linki w opisie. Ja napisałam, dałam w opisie linki do transmisji i kanału. Później zadzwonię, to mi pomożesz ustawić jak. To mi ustawisz, to mi pomożesz ustawić, ok? Ok, ja jemu wysłałam linka do tego programu z zegarkiem. No, na Chromie stron można przetłumaczyć na polski. I tutaj wysłałam jemu plik do tego, ponieważ ja mam dawno ściągnięty ten program i po prostu sobie go mam. To jest screen do tego. Aha, bo Rafał wtedy nadawał na tym, na OBS-ie z laptopa, czy tam z czegoś, z laptopa chyba. I no, tak jak ja mam ustawione datę i godzinę, tak on chciał też mieć godzinę ustawioną, więc jemu przekazałam.
No, mam go albo od 2019 roku, albo od 2020. Nie znam się na tych szczegółach. No, w każdym razie tu o programie. Jakby co ze stronki ściągnęłam ten program ściągasz ten program na własną odpowiedzialność, albo aha, bo tutaj, że na coś tam, nie wiem, jakieś zabezpieczenia, że to, nie wiem, jakiś dziwny ten program jest, że nie wiem, czy szpiegujący, czy nie szpiegujący. Tutaj tak, nie ma na tym, na Skype'ie, kto do kogo dzwonił. Tutaj jest Ralf, rozmowa nieodebrana. Nie wiem, nie pamiętam. Wiem, że Rafał do mnie sporo dzwonił. Ja do Rafała nie pamiętam, czy żebym sama dzwoniła. W każdym razie to Rafał do mnie wydzwaniał. Także proszę bardzo. Aha, i tutaj coś zaczęłam obserwować Rafała i napisałam, dlaczego negatywnie mnie obgadujesz na swoim streamie? Czyli tak, pomogłam jemu zrobić z tym zegarkiem, pomogłam jemu ustawić, dałam jemu program, a on już na swoim jakimś malutkim kanaliku zaczął na mnie negatywnie plotkować, a on napisał, prawdę mówię, nie, że negatywnie. Tak, on zawsze prawdę mówi. Takie kłamstwa, oszczerstwa na najprzeróżniejsze osoby, nawet jeśli jest jedna rozmowa, to potrafi tak przekręcać czyjeś wypowiedzi. Dobra, nieważne. W każdym razie to jest Rafał i kto się na kim wybija. Tak naprawdę. Tutaj jest po datach i godzinach, możecie sobie zobaczyć. Dalej 21 sierpnia, czyli 19 tu był sierpnia, tutaj 21. On mnie zaczepił, tutaj 25 sierpnia 2023. Także to Rafał mnie zaczepił, on do mnie dzwonił, ja się nie odzywałam. Tutaj ja jemu wysłałam 5 grudnia. Tu raz ja zaczepiłam.
Także, aha, bo on tam mnie obgadywał i jaka to ja jestem zła i cały czas się wybijał na mnie, więc ja jemu przekazałam z mojego starego kanału lustracja uczciwości masońskiej, że nie tylko jakieś tam inne, co on tam gadał, ja już nie pamiętam. On się pyta, o czym to. No i on, Rafał, sobie tak brał też jakieś różne nagrania z tego. W każdym razie, jeśli chcecie sobie poczytać, to sobie poczytajcie. Ja wam tylko pokażę, kto kogo zaczepiał. 10 grudnia 2023 jesteś. 8:46, ja 9:39. Teraz się obudziłam i już jem. Rozmawialiśmy. Ja te wszystkie rozmowy mam nagrane. Znowu rozmowa. Tutaj 9 minut 44, tutaj 3 minuty 55. No i tutaj, aha, bo ja coś... Tutaj ja coś byłam chyba u niego, czyli content to on sobie robił i ludzie chcieli jemu pomóc, żeby rozwinąć kanał. Także, żeby, aha, bo przesłałam jakieś nagranie i żeby jemu plik przesłać. Także nie mogłam jemu przesłać, plik jest zbyt duży. Xvid, ok, spoko. Tutaj raczej on do mnie dzwonił, bo to Rafał do mnie wydzwaniał. Wtorek, 12 grudnia 2023. To on znowu mnie zaczepia. Witaj, nie widzę filmów z wczoraj. Ja napisałam, hejka, u kogo nie widzisz filmów? U siebie? U ciebie, że u mnie nie widzi. Tak z ciekawości pytam. Ja napisałam, ale przecież ja mam bana na YouTube jeszcze z 10 dni, nie mogę wrzucić na YouTube. Mówię o Rumble. A, ale na Rumble dłużej mieli niż... Ale na Rumble dłużej mieli niż na YouTube. Nie miałam czasu wrzucić. Dobra, takie sobie pogaduchy. Tutaj Ja Rafała zaczepiłam 13 grudnia 2023. Znasz tę babeczkę, chętnie z nią bym porozmawiała. Nie znam jej. Tak twoje... Aha, i tutaj, bo coś tam było, że Rafał też był zainteresowany, żeby z moimi córciami porozmawiać, bo moje córcie pracują gdzieś tam, najstarsza pracuje jako ratownik medyczny, a młodsza pracuje na 111. To wykazywał zainteresowanie, ale jak ja zobaczyłam, że Rafał po prostu robi szambo, to sorry. Tutaj znowu 14 grudnia 2023 <clears throat> odebrałam. Dobra, dalej nie chce mi się, bo tutaj Rafał miał... A Rafał też się użalał na Slade'a, też jemu coś tam pomagałam ze Slade'em. Tutaj piątek, 15. Jehowa cię wczoraj połączyła, witaj. To on mnie zaczepił. Ja jak i Jehowa, w każdym bądź razie jest, tylko tutaj pokazuję, jak nasza korespondencja. Zaczęła się od Rafała. Rafał mnie zaczepił, także tu rozmowy, jak chcecie, sobie możecie poczytać. Także tu kolejna rozmowa, tu znowu coś, nie chce mi się czytać tego. 18 grudnia, a tutaj napisałam coś tam, żegnam. Być może tu pierwsza jakaś blokada na Rafała poszła. Także 19 grudnia, tu było 18, 19. Tutaj coś tam z Piotrem Szlachetnym. 19. Tutaj jeszcze rozmawialiśmy. Coś tam, ileś blokad dawałam Rafałowi. Teraz właściwie też miałam go zablokowanego, ale do zrobienia tego archiwum odblokowałam go na chwilę.
Tutaj jakaś rozmowa nie odebrałam, tutaj jakieś, tu zrobiłam takie nożyczki, to jest ten klip. W każdym razie, jak chcecie sobie poczytać, to sobie poczytajcie. Tutaj coś ja napisałam do Rafała 25 grudnia. Pilnuj, bo Damian mówił o wirusach. Możesz dostać bana. Ja pilnowałam, żeby właśnie nie dostał bana. W każdym razie od dawna, tylko ledwo co się właściwie poznaliśmy. I on na mnie żygi swoje. Także tam nie odebrałam rozmowy, tutaj znowu coś tam, jak chcecie, to sobie poczytacie, jak będziecie widzieć, to będziecie widzieć, jak nie, to nie. Tu znowu jakieś screeny. <clears throat> Także tu rozmowa 11 stycznia 2024, tam wtedy blokowałam też Rafała, to już jest chyba jak ciśnienia, nie wiem, w którymś momencie dostałam wysokiego. Ewa, dziękuję, jaką piosenkę zagramy? Aha, tu już chyba była transmisja. Aha, chyba jemu wpłaciłam pieniądze. Także jest. A i tutaj wysłałam jemu, akurat lubię mówić z tobą. Tu nieodebrana, nie odebrałam. No to Rafał do mnie wydzwaniał. Także kto się z kim kontaktował, kto się na kim wybijał, także ja chciałam Rafałowi dobrze, chciałam pomóc, no ale no cóż. Tutaj znowu coś tam, jakieś screeny. Tu ja go zaczepiłam, aha, bo tutaj jakaś ten... W każdym razie nawet nie chce mi się tych screenów pokazywać. <clears throat> Aha, tutaj jest jako nieodebrana wiadomość, czyli to ja nie odebrałam wiadomości, bo tam było gdzieś Rafał, że on nie, to tam gdzie było Rafał, to ja wtedy chyba do niego dzwoniłam. A tu brak odpowiedzi. Brak odpowiedzi, czyli to tak jakby Rafał do mnie dzwonił. Brak odpowiedzi. Brak odpowiedzi. Tu znowu rozmawialiśmy. 10 lutego, 6 lutego 2024, a tutaj 3 lutego 2024. Także tu brak odpowiedzi. Także. Aha, tutaj napisał, plotkuję o tobie, to ja napisałam plotkuję o tobie, to wtedy już było z tym, z TikTokiem. Tutaj nie wiem, dlaczego nie ma podglądu. I ja delikatnie ciebie hejtuję. No, także. <clears throat> A tutaj już jest mój drugi kanał, bo wtedy już zablokowałam tamten, pierwszy mój, a tutaj już jest na drugim kanale. To jest, no. Także taka jest, o. Tutaj był czwartek, 15 lutego 2024, a tu 19. To nie mów głupot, że ja na kimś coś chcę. Nie, wcale nie chcę, Rafał, na kimś. Tutaj mnie zaczepił, ja znaki zapytania.
Tu coś z TikToka, tu coś tam, tu brak odpowiedzi, ja nie... Aha, tutaj mogę zobaczyć, bo on chyba... Aha, bo tutaj machał, nie dzwonił, tylko machał, dobra. Tu jeszcze była akcja z kradzieżą u Szpengensa na live'ie, jak okradali. To też afera była, to dałam to chyba jako niepubliczne albo skasowałam. Nie pamiętam. Pomogliśmy znaleźć złodzieja, pokazać, że kradł. Byli tak pijani, że później afera, że się wtrącałam, że coś tam. Aha, tutaj opublikowałam nagranie z 19 sierpnia 2023, jak Rafałowi dałam zegarek, jak to, co na samym początku, co Rafał mnie zaczepił. No, a później jak ten, czyli pomagać Rafałowi, a później będzie robił to, co robi. Żygi swoje na innych wylewał. Tu jest brak odpowiedzi, brak odpowiedzi. Także tutaj jeszcze jak Adam groził Rafałowi i mi, to wszystko ok, ale oni są dalej już, dalej są psiapsiółmi. Ja za to nagranie dostałam na tym moim kanale ostrzeżenie, wycinkę zrobiłam. Jak Adam groził o wybiciu zębów Rafałowi, mi też coś tam groził, ale za bardzo nie usłyszałam, co on tam do mnie powiedział. Mam to nagranie na Telegramie, a to jest na YouTube. Dostałam ostrzeżenie za to. <clears throat> W każdym bądź razie, no, jak to jest z kontaktowaniem się?
Aha, tu jeszcze jakaś rozmowa. 1 kwietnia 2024. Tutaj do mnie, skąd ty wzięłaś? Tu 1 kwietnia, a tu 21 kwietnia. Skąd, i tutaj też afera. Rafał mi obsmarował, zadzwonił do tej psycholożki i no, i jeszcze na czacie też pisał, że ja jestem trolica, coś tam, że jestem jakaś tam, już nie pamiętam tych epitetów. W każdym bądź razie z 21 kwietnia 2024. A tu się coś martwiłam, bo on chyba nie miał ileś czasu transmisji. Tu jest 4 maja, tu kontakt 21 kwietnia, ale na czacie, na transmisji. Nie miał transmisji. Ja napisałam: hejka Rafał, czy wszystko w porządku u ciebie? Pytam, bo wczoraj nie miałeś transmisji, więc ciut się martwię o ciebie. Wszystko ok. Także tutaj no, nagrania jeszcze z Jaśkiem z Toronto. Tutaj masz czas. Tu jest jak ta fajna rozmowa na Rumble, co wzięłam, jak z Jaśkiem z Toronto rozmawiałam na Discordzie. Chyba to było na Discordzie. Co próbował mnie wkręcić, to dałam na Rumble. Na początku chciał mnie wkręcić Jasiek, coś tam jego zagrywkami, ale później fajnie poprowadziliśmy rozmowę. Tu brak odpowiedzi. Szkoda, że dłużej z nim nie rozmawiałaś. Nie wiem, o co chodzi. Dymy.
Rozmowa nieodebrana. Aha, czyli tu ja dzwoniłam. Jak jest Ralf, on jesteś i ja chyba do niego zadzwoniłam. Tu też rozmowa nieodebrana, że Ralf... Nie wiem, nie pamiętam, jak to było. W każdym razie Rafał tu jest dużo więcej do mnie razy dzwonił. Ja nie odbierałam. Brak odpowiedzi, brak odpowiedzi. Aha, 20 czerwca 2000, czy jesteś? Ewa, jesteś? Tu brak odpowiedzi. Ja już po prostu wymiękałam. Jeszcze na początku coś tam się odzywałam, próbowałam jeszcze jemu pomóc, ale... Tu Rafał najpierw do mnie dzwonił, tutaj ja do niego dzwoniłam, bo on dzwonił. Coś tam. Nie pamiętam, bo to jeszcze w międzyczasie były transmisje, jeszcze rozmowy na transmisjach były, także zaraz się dowiemy. 23 grudnia 2024. Aha. 18 grudnia 2024. Rozmowa nieodebrana, tu brak odpowiedzi. Rozmowa nieodebrana. 30 grudnia, brak odpowiedzi. Nie, no ja nie dzwoniłam tyle razy. Nie wiem, dlaczego jest raz rozmowa nieodebrana, a tu brak odpowiedzi. 31 grudnia. A. Aha, tu szczęśliwego nowego rozmowa nieodebrana. To może wtedy ja dzwoniłam do Rafała. W każdym razie tutaj jest rozmowa nieodebrana. Nie, no to on do mnie dzwonił. Nie wiem, dlaczego jest raz brak odpowiedzi, a raz rozmowa nieodebrana. Przecież to on się chwalił, że do mnie dzwonił. Dobra, i to jest cała korespondencja z Rafałem, także kto się na kim wybił? Kto się na kim wybija? Dobra, tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.